Siemanko, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem V R C, to jest Football Manager dwa tysiące dwadzieścia, kariera Radomiakiem Radom. Mamy dwudziestego trzeciego sierpnia roku dwa tysiące dwudziestego piątego, no i jesteśmy przed meczem rewanżowym z bułgarskim Lewskim Sofia. Przypominam tylko szybciutko, że pierwszy mecz wyjazdowy wygraliśmy jeden do zera, o tutaj po bramce Tomasza Marciniaka z trzydziestej drugiej minuty. Później jeszcze grałem spotkanie z Wisłą Kraków wyjazdowe, zawsze ciężkie, bo Wisła Kraków jest zespołem bogatym tutaj, zaraz Wam to zresztą pokażę. Wygraliśmy ten mecz na wyjeździe dwa do zera po dwóch bramkach Adama Malarasza. Może, mogło być trzy do zera, ale Adam nie wykorzystał drugiej jedenastki. Duża przewaga, inna taktyka, którą staram się ułożyć pod europejskie puchary, ale o tym też za chwilkę sobie pogadamy. Najpierw może Najpierw może temat, temat tej Wisły Kraków, tak? No Wisła Kraków, nie wiem jakim cudem, nie wiem jak to się stało, to znaczy mogę tylko podejrzewać, ale w tym momencie Wisła Kraków na koncie ma czterdzieści osiem milionów euro. Wisła Kraków przez ostatnie dwa lata nie grała w europejskich pucharach, Wisła Kraków nie robiła też wysokich transferów. Zakładam, że nowy inwestor, czyli pan Elias Danneberg, który jest Niemcem, po prostu włożył tutaj masę pieniążków. Więc wydawało mi się, że ta Wisła Kraków będzie zespołem, który no będzie tutaj absolutnie dla nas problemem w Ekstraklasie, ale okazuje się, że chyba jednak nie. Spójrzmy sobie jeszcze na transfery, żeby sobie to dokładnie uzmysłowić. No oni wytransferowali z klubu zawodników na kwotę trzy miliony euro, tak? Więc absolutnie to nie jest jakby, to nie jest jakby wypadkowa, wypadkową tego nie, nie są te pieniążki, tak? Tutaj sto piętnaście tysięcy, więc tak jak mówiłem, oni nie robili jakichś, jakichś dużych transferów. Kupili zawodników za trzy i pół miliona euro, więc to też nie są jakieś, jakieś duże pieniążki. Vinko Soldo z Wigan. To jest zawodnik, który tutaj przyszedł za największą, e, największą pensję, zarabia ponad trzydzieści trzy tysiące, trzy tysiące euro miesięcznie. To mi szkoda, powiem Wam szczerze, czasami jest takich pieniążków na moich zawodników utalentowanych, ale że Wisła rzuca takim hajsem, no to ciekawa sprawa. Dobra, to jest sprawa pierwsza. Druga sprawa jest taka, że postanowiłem zrobić taktykę, która będzie nam działała w europejskich pucharach, to znaczy nie wiem, czy ona będzie działała, zadziałała fajnie na wyjeździe z Wisłą Kraków. To jest taktyka dużo spokojniejsza od cztery cztery dwa, tak? To znaczy cztery cztery dwa jest szybkie, mocne, agresywne, skrzydła, yy, szybkie podania w pole karne i na tym bazujemy wysoki, yy, wysoki pressing. Tutaj yy, taktyka cztery trzy dwa jeden jest taktyką troszeczkę yy, bardziej spokojną, tak? Ta mentalność oczywiście też jest pozytywna yy, i też sporo tutaj yy, ryzykujemy, natomiast yy, to rozegranie piłki odbywa się w taki sposób bardziej zrównoważony, tak? Yy, to rozegranie yy, przechodzi przez środek pomocy bardzo często, yy, też podłączają się do tego skrzydła, ale ta gra nie jest taka agresywna, jest jakby bardziej yy, wyważona. No tutaj na razie sobie jeszcze pracuję nad tym, nad tą taktyką. Zastanawiam się cały czas, czy nie ustawić tutaj nieco wysokiego pressingu bardziej, ale to może w zależności od tego, czy będziemy grali u siebie, czy na wyjeździe. Tutaj zastanawiałem się, jak, jak zorganizować grę od obrony i nie wiem, czy podawać do bocznych obrońców, czy może zostawić to tylko na środkowych, może trochę zwolnić tempo. Oczywiście kontrpressing i kontra chyba musi być, bo to jest jednak element mojej piłki i też piłki nowoczesnej. Przy piłce też zastanawiam się, czy nie dać obiegu od środka z lewej i z prawej, chociaż mamy tu tylko tak naprawdę jednego środkowego pomocnika, więc wydaje mi się, że to nie będzie, że to nie będzie dobry pomysł. Nie przenosiłem ataków ani na skrzydła, ani na środek pola. Chciałbym, żeby to było zrównoważone, dlatego i tempo, i bezpośredniość podań na razie zostawiam tak jak jest. Zobaczymy, jak to się będzie dalej spisywało. Przetestuję sobie to dzisiaj w meczu z Lewskim Sofia. Nie jest to może najlepsza opcja do testów taktyki, no bo jednak to są, to jest czwarta runda kwalifikacji do Ligi Mistrzów i nie chciałbym tutaj tego meczu przegrać, ale mamy jeden zero z wyjazdu i wierzę w moich zawodników. Minusem tej taktyki jest to, że będziemy mogli tylko użyć jednego środkowego pomocnika, a mamy dwóch. Mamy Zalika i Mamasa. Wyżej nie ma problemu, jest Jagiełło, jest Kołodziejski. Zastanawiam się cały czas, czy nie użyć Kołodziejskiego tutaj jako, jako fałszywego napastnika zamiast, zamiast wysuniętego rozgrywającego. Właściwie, właściwie możemy coś takiego spróbować i wystawić tutaj na tej pozycji Rafała. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Trzeba testować, trzeba próbować, e, trzeba gdzieś tam się, gdzieś tam się nie zamykać, tak, w jednej przestrzeni. Oczywiście najlepszym jakby wyjściem byłoby zastosowanie tutaj taktyki cztery dwa trzy jeden z gegenpressingiem na te europejskie puchary. Być może kiedyś tak zrobię, jeżeli nie będę w stanie tych spotkań wygrywać, ale póki co, póki mam jeszcze masę, masę, masę e, możliwości e, kombinowania, to będę próbował zrobić to jakby bez używania gegenpressingu, no bo wiadomo, że cały czas zresztą o tym mówię w każdym odcinku, że to, że to będzie jakby najłatwiejsza forma, tak, ustawienia taktyki. Chciałbym, chciałbym jednak z-, zrobić coś innego, coś żeby, coś, żeby działało na innych, patrzę sobie na mikrofon, czy działa na innych zasadach. No dobra, no to kontynuujemy, słuchajcie, powolutku sobie. Przesuwamy się do tego meczu z Lewskim Sofia. Mam nadzieję, że zaraz po meczu z Lewskim będziemy mieli losowanie, losowanie fazy grupowej Ligi Mistrzów, bo chciałbym wam to pokazać dzisiaj też, albo Ligi Europy, jeżeli odpadniemy z Bułgarami, nie wiadomo. O jest, tak, tak, losowanie jest już w czwartek, więc podejrzewam, że w piątek będzie losowanie fazy grupowej Ligi, Ligi Europy. Aha, jeszcze wam nie pokazałem tabeli, tabeli Ekstraklasy, więc już tutaj, już tutaj za momencik wam to pokażę, bo wygląda ona dobrze dla nas. Oczywiście mamy, cały czas śrubujemy ten rekord meczów bez porażki. Mam nadzieję, że do tej magicznej setki też cały czas to powtarzam, uda nam się, uda nam się dobić. Natomiast czy już Ekstraklasa zakończyła tą piątą kolejkę? Jeszcze nie, szóstą właściwie, szóstą, więc jeszcze sobie poczekamy.
zanim sobie omówimy tabelę. pięć milionów euro Saint-Étienne daje za Kołodziejskiego. No wiadomo, to są już fajne pieniążki, ale pamiętamy, Kołodziejskiego kupiliśmy z Wisły Kraków za trzy miliony. No sprzedawanie go za pięć to byłby jakiś w ogóle... Nie, nie wiem, co to by było, nie wiem, nie, to, to grzech, grzech, grzech straszny, tak? To, to zbezczeszczenie w ogóle zawodnika. piętnaście milionów euro, piętnaście milionów euro to jest taka kwota, gdzie ja mogę ewentualnie zasiąść do negocjacji i porozmawiać sobie z włodarzami klubu, który, którzy, którzy chcą tego, tego naszego zawodnika zakupić. No, no, no nie róbmy takich jaj, że, że Radomiak Radom, który występuje już właściwie co roku w grupie Ligi Mistrzów, będzie sprzedawał zawodnika z zyskiem nawet nie dwukrotnym. No to, to, to jest przecież masakra, no tak być, tak być absolutnie nie może. Mam nadzieję, że, mam nadzieję, że inne kluby w Europie to w końcu zrozumieją, że Polska nie jest rynkiem wyprzedażowym, że tutaj też trzeba za jakość em, zapłacić. Jagiellonia Legia to jeden z ostatnich meczów tej szóstej kolejki. Za chwilkę sobie zobaczymy wynik tego spotkania. jeden zero dla gospodarzy. No tu się wiele nie zmieni. Radomiak i Lechia Gdańsk po szesnaście punktów. Na miejscu trzecim, o dziwo, Górnik Zabrze punktów czternaście, Lech jedenaście punktów i Jagiellonia dziesięć. Cracovia, która też jeszcze meczu nie przegrała, podobnie jak my, Lechia i Górnik, jest na miejscu dopiero szóstym z dziewięcioma, z dziewięcioma oczkami. No, przypominam, że ja gram praktycznie w każdym meczu na razie Ekstraklasy składem rezerwowym, więc i tak mamy naprawdę fajne wyniki. Spodziewam się, że jeżeli nasi podstawowi gracze dołączą do, do meczów Ekstraklasy po tych eliminacjach do Ligi Mistrzów, no to no, no tutaj kwota czterech milionów euro to w ogóle jest śmiech na sali. Mam nadzieję, że mój zarząd nie będzie na tyle na tyle głupi, że, że, że będzie chciał tutaj sprzedawać zawodników. Oczywiście Forsberga, no nie, nie umieścimy go na liście transferowej, nie ma takiej możliwości, to jest zawodnik, z którym ja wiążę, wiążę przyszłość ogromną. Mam nadzieję, że po tym jak zakończy się okienko transferowe, czyli gdzieś tam, no kończy się pierwszego września, ale gdzieś tam może październik, listopad, grudzień, on będzie chciał podpisać ze mną nowy kontrakt na kolejne trzy cztery lata. Może mu przejdzie, może go jakoś, może, mu, może go jakoś udobruchamy, tak? My nie musimy sprzedawać zawodników. dwadzieścia pięć milionów euro to jest nasz budżet, czyli ponad sto milionów złotych, więc nie musimy to absolutnie, nie musimy to absolutnie... A, a Cracovia remisuje kolejne spotkanie chyba. Yy, tak, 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 czwarte już. My tutaj tych zawodników sobie spokojnie możemy zostawić i, i, i ja nie muszę absolutnie nic tutaj nikomu, nikomu udowadniać kwestią, kwestiami sprzedażowymi. Co tu mamy? Kolejne, kolejne oferty za, za Kołodziejskiego. Oczywiście odrzucamy bez względu na to, jakie to są kwoty, to nie będziemy tutaj absolutnie się w to angażować. Okej. Zatem tak, Laskowski, dalej Cataldi, na środku damy sobie Plizgę i Calderona, na lewej stronie oczywiście Carlos Neva. Prawa strona to Ariel Jagiełło, dalej w środku, no właśnie, chyba tutaj na Zalika będziemy jednak stawiać. On ma większy potencjał niż Mamas, jest zawodnikiem młodszym, więc wolałbym, żeby on mi się tutaj ewentualnie, ewentualnie rozwijał. Kamara na stronie lewej, dwóch środkowych pomocników. No właśnie, i to będzie... Aha, przepraszam, tu musi grać Markandej, a tu będzie grał Jagiełło i nie, nie Marciniak, tylko Kołodziejski, czyli Kołodziejski na tym fałszywym napastniku. No zobaczymy, jak to będzie wyglądało i z przodu m, oczywiście Kim Forsberg. No mam nadzieję, że to nam w ogóle nie, nie zachwieje w jakikolwiek sposób naszej jedenastki, że będziemy w stanie tutaj to spotkanie, no co najmniej, co najmniej zremisować. No dobra, tu Madarasza sobie damy, ok. Miłosz Toruń powolutku nam wypada niestety z tego pierwszego składu, no ale umówmy się, jest to zawodnik, który chyba na, da, dał nam już chyba tyle, ile mógł. E, tutaj nie widzę jakoś możliwości, żeby on się nam więcej, e, może i by się rozwinął jeszcze, gdyby dostawał tę szansę. dwadzieścia jeden lat, no ale jak, jak ja sobie spojrzę na Madarasza na przykład, czy na Forsberga już w ogóle, no to tak sobie myślę, że Miłosz Toruń jest zawodnikiem co najmniej z y, półkę niżej, tak? Dlatego, o właśnie, <laughs> właśnie rozmowa o, o Miłoszu, który nam się tutaj, który nam się tutaj y, troszeczkę zbuntował, ale powoli, powoli, spokojnie. Na razie go okłamiemy, że będzie grał, a potem pomyślimy, co z nim, co z nim zrobić. Okej, zatem rozpoczynamy mecz rewanżowy w ramach kwalifikacji do Champions League. To jest runda czwarta, czyli tak zwany baraż. Lewski Sofia przyjeżdża do Radomia na spotkanie oczywiście z nami. Pierwszy mecz wygrany przez Radomiaka jeden zero na wyjeździe, więc mamy naprawdę, naprawdę dobre, dobre tutaj, dobrą podkładkę taką na ten mecz, dobry fundament, żeby awansować. No i potem mam nadzieję, że będziemy oglądali losowanie fazy grupowej Ligi Mistrzów, czyli po raz kolejny poznamy naszych wielkich rywali, z którymi nasze szanse będą ograniczone, ale jednak sądzę, że szansa jest jakaś, żeby z tego trzeciego miejsca wyjść. Laskowski, Newa, Calderon, Plizga, Cataldi, Kamara, Zalik, Markandej, Kołodziejski, Jagiełło i Forsberg. To jest jedenastka, która wybiegnie na mecz przeciwko bułgarskiemu zespołowi. No i mam nadzieję, że będziemy dzisiaj cieszyć się z trzeciego z rzędu awansu do fazy grupowej Ligi Mistrzów. Także już roz... trzeciego? Czy, ja, czy mi się coś pomyliło? Chyba trzeciego. Zobaczmy sobie informację o klubie. Historia, rozgrywki, Liga Mistrzów. Jest. Tak, czwarte miejsce, czwarte miejsce, tak, tak. I teraz awansujemy być może i znowu czwarte miejsce. Oby nie, oby nie. Oby już jakiś progres był. Lecimy. E, na zielono e, zieloni, czyli Radomiak, na niebiesko Lewski Sofia. No i rozpoczynamy to spotkanie. Mam nadzieję, że e, udane. W razie czego będziemy zmieniać szybko taktykę na naszą cztery cztery dwa. Jeżeli zobaczymy, że tutaj są jakieś problemy przy tych testach. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało w tej pierwszej połowie. Trebel na razie atakuje zespół Lewskiego Sofia, Apostolow. Oni muszą od początku zaatakować. Nieważne, jaką my gramy taktyką. Oni muszą tutaj na początku wyjść bardzo agresywnie, bo mają do odrobienia jedną bramkę. Kołodziejski, ależ znakomite podanie do Forsberga. Forsberg, ależ teraz zmarnował stuprocentową sytuację Napastnik ze Szwecji, tam był chyba spalony, ale nieistotne, takie rzeczy trzeba strzelać. Kołodziejski tu znakomicie tą piłkę mu wystawił. Markandej, Markandej, Jagiełło, zablokowany strzał naszego młodego skrzydłowego, ale dzisiaj oczywiście środkowego pomocnika. Carlos Neva, dobrze się to spotkanie dla nas rozpoczyna od ataków Radomiaka Radom. Calderon, Calderon zagrywa do Zalika, zobaczmy teraz Calderon, Calderon tutaj w środku pola, a i ta piłka stracona przez naszych defensywnych zawodników, za dużo się tutaj bawili chyba przy tym rozegraniu i tam delikatnie zdublowali też swoje pozycje, no zupełnie to bez sensu, bo niestety teraz przegrywamy po bramce Jakuba Hromady jeden do zera. No początek meczu znakomity, ale to co teraz zagrali Calderon z Plizgą tam na środku pola, to, to, to w ogóle jakaś katastrofa, kryminał i absolutnie to takie rzeczy są niedopuszczalne. Lewski Sofia odrabia straty z Bułgarii i przegrywamy w tym momencie jeden do zera z ekipą, z ekipą Lewskiego. No niedobrze, niedobrze. To wszystko się dla nas zaczyna, bo to oznacza w tym momencie dogrywkę. To, to, mało tego, to oznacza w tym momencie, że Lewski ma bramkę na wyjeździe, podobnie jak my zdobyliśmy bramkę na wyjeździe. No i troszeczkę to wszystko wygląda niepokojąco. Falet, Falet, zablokowana centra, tutaj Cataldi, tylko żeby teraz nie stracił tej piłki, Cataldi do Zalika. No trzeba wyjść z tą piłką i trzeba strzelać bramki. Cataldi, Plizga. Ja wierzę cały czas w zespół i wydaje mi się, że na pewno jedną bramkę tutaj w Radomiu zdobędziemy i to by nam już dało taki względny, względny spokój, chociaż oczywiście nie możemy dopuścić do tego, żeby Lewski strzelił drugiego gola, no bo wtedy będziemy mieli spore problemy. Carlos Neva, Carlos Neva na lewej stronie, jest zagranie do Juana Camary, Juan Camara teraz w pole karne, jest tam Markandej, broni Hassen. Kolejny, drugi strzał już zawodników Radomiaka, nie mam pojęcia czemu ten strzał nie został jako celny tutaj policzony, przecież obronił go bramkarz. Zalik teraz traci, ale doskonale Plizga tu wyszedł, ale znowu się myli Plizga i zagrywa do zawodnika gości zamiast do naszych piłkarzy, to podajemy rywalom, tak? Wystawiamy się na tacy, wystawiamy się jak na, na strzelnicy jakieś kaczki. Kamara, Kamara w pole karne, Markandej, aj, boczna siatka, nie zamknął tego Markandej tak jak, tak jak należy. Trzeci niecelny strzał Radomiaka, no ale nie wyglądało to w sumie źle na początku tego spotkania. Ten jeden błąd, jeden błąd z tej piątej minuty zadecydował o tym, że że w tym momencie niestety, niestety przegrywamy jeden do zera. Sześć strzałów, dwa celne, jedna dobra sytuacja, no ale niestety widzimy, jaki jest wynik tego spotkania. Kamara, Kołodziejski, ja wierzę, że za chwilę tu będą padały bramki dla Radomiaka. Kołodziejski, Forsberg, Forsberg, Markandej, wystaw, Zalik, a Jezus Maria, zablokowany ten strzał przez jednego z zawodników Lewskiego w polu karnym. Tak blisko już było, taka piękna akcja, rozmontowana defensywa zupełnie gości, ale w tym meczu wyglądamy lepiej, no to był jeden strzał i teraz słupek po strzale Forsberga z rzutu wolnego. dziesięć strzałów oddanych przez Radomiaka, jeden strzał Lewskiego i jedna bramka. No przecież to jest po prostu dramat. No ale gramy, gramy i teraz padnie gol. Na pewno teraz padnie gol. Jagiełło. Ajajajajaj, jak tego nie strzelił praktycznie na pustą bramkę nasz zawodnik. Miał już tą piłkę na głowie, mógł tutaj zrobić co tylko, co tylko mu się wymarzyło, co tylko mu się podobało, a uderzył, a uderzył w boczną siatkę. No nic, rozpoczynamy drugą połowę. Ta pierwsza naprawdę dobra dla Radomiaka.
No bo co by tutaj nie mówić, no to jednak jesteśmy zespołem dominującym, z okazjami do strzelenia bramek. Oczywiście, aha, chciałem powiedzieć, że frekwencja stuprocentowa, ale nie dopisali goście. Nie dopisali goście, których jest tylko dwustu czterdziestu pięciu. Carlos Neva, zagranie do Calderona. Calderon tutaj za wysoko wychodzą ci nasi środkowi obrońcy chyba, chociaż oni mają jako obrońca grający piłką i też to muszę wszystko chyba zweryfikować, bo wydaje mi się, że przez tę rolę być może oni popełnili ten błąd, kiedy, kiedy wzięli się właśnie za rozgrywanie piłki. Ale ja tak bym właśnie chciał grać, żeby wszyscy zawodnicy uczestniczyli w tych akcjach ofensywnych. No, będą takie momenty, że po prostu się e, będziemy e, gdzieś tam, gdzieś tam w pewnych momentach e, natykać na jakieś kontry, będziemy mieli jakieś problemy. A i teraz co tu się dzieje? Gdzie jest bramkarz Laskowski? Ależ tam było poruszenie na piątym metrze i e, no, niezwykle dużo szczęścia mieliśmy, że ta piłka gdzieś nie wpadła, bo ona tak lubi wpaść do bramki właśnie po jakimś bilardzie. No nic, musimy tu robić zmiany. Forsberg, damy Madarasza do przodu, damy również Marciniaka za Kamarę na lewą stronę, no i zobaczymy, czy będziemy w stanie tutaj tą bramkę dla naszego zespołu zdobyć. Plizga, może teraz, może ta siedemdziesiąta minuta będzie taką minutą dla nas szczęśliwą. Jest tutaj Cataldi, znakomicie podszedł do przodu prawy obrońca, Cataldi przed pole karne, jest tutaj Zalik, tylko nie strzelamy, nie strzelamy, rozpracujmy troszeczkę tą obronę Lewskiego, bo oni tutaj strasznie zagęścili środek i nie ma jak się przedrzeć. Marciniak, Kołodziejski, Kołodziejski teraz zagrywa do Zalika, Zalik teraz do Markandeja, Markandej już jest w polu karnym, Markandej w pole karne, dośrodkowanie, Marciniak zamyka, gol! Tomasz Marciniak z asystą Dylana Markandeja, ale to jest jeden jeden. Tu trzeba na spokojnie, tutaj trzeba jeszcze do końca tego meczu wytrwać. Markandej, Markandej do Kołodziejskiego, ten Kołodziejski przepuścił piłkę i Marciniak strzela swoją bramkę, wchodzi na boisko, robi robotę, ale do końca meczu, do końca meczu mamy jeszcze dwadzieścia minut. Jeżeli Lewski Sofia strzeli gola, mamy ogromny problem, ale jeżeli my byśmy zdobyli, to oni muszą strzelić dwa. Teraz Jagiełło tutaj próbował akcję indywidualną, ale widzieliśmy, jak pomylił się i ta piłka jednak obok bramki. Teraz mamy rzut rożny, może jakiś gol ze stałego fragmentu gry. Markandej, nie ma strzału, ale poczekajmy jeszcze, Plizga tutaj z tyłu tą sytuację uspokaja. Calderon, Calderon, zobaczmy, do Zalika, Zalik teraz tutaj musi coś wy, wykombinować. Jest Cataldi, Cataldi na pewno dogra dobrze, nie dograł dobrze. Wydawało mi się, że Cataldi ze swoimi umiejętnościami potrafi posłać taką piłkę. Oczywiście, że potrafi, po prostu teraz nie wyszło, ale odzyskujemy. Jest Calderon, nie popełnić teraz tylko błędu z tyłu w defensywie. No nie, no nie możemy takich rzeczy robić, że traci boczny obrońca piłkę. No przecież to jest nie do, nie do przyjęcia w ogóle taka rzecz. No nie możemy, musimy się wystrzegać takich błędów. Jest Zalik. Zalik do Carlosa Newy. Carlos Newa w pole karne, jest Jagiełło, nie oddaje strzału Cataldi. Jeszcze Markandej, ależ tam jest ciasno, ale tam jest, tam jest ciężko tą piłkę. Jagiełło, gol! Gol! dwa jeden! Radomiak Radom będzie miał awans do fazy grupowej Ligi Mistrzów, bowiem teraz Lewski Sofia musi zdobyć dwa gole. To jest niemożliwe. To się nie stanie. Radomiak Radom Jagiełło. Ta taktyka może działać. Ta taktyka może zrobić szum, bo jednak ta przewaga jest Radomiaka bardzo, bardzo e, duża.
No, nie chciałbym tutaj e, już mówić, że mamy, ale dajmy tego De Robertisa, młodego. O, idzie w górę De Robertis, jak ja lubię te strzałeczki, jeszcze szesnastolatek. A i co tu się będzie działo? Co tu się będzie działo, jak ten chłopak zacznie się dobrze rozwijać, jak skoczy na swój poziom taki optymalny. Zobaczymy. A Calderon? Czy Calderon? Calderon też powolutku w górę. Dobrze, dobrze. To jest ten moment, kiedy oni, mam nadzieję, zaczną te swoje umiejętności boostować. osiemdziesiąta trzecia minuta. Ja myślę, że przejdziemy sobie przede wszystkim na mentalność ostrożną. No i że tutaj tak, będziemy sobie grać troszeczkę niższym tempem, powolutku, te podania troszeczkę krótsze, gra na czas, no i oczywiście chcielibyśmy I oczywiście chcielibyśmy więcej dyscypliny, tak, dla naszych zawodników na te ostatnie osiem minut. Zobaczmy, może to, może to zda egzamin, oby, oby. Yy, Obyśmy ten wynik spokojnie utrzymali już teraz, bez szaleństw. Yy, Easy, easy, easy. Kończymy ten mecz. Sędzia Mateu Lahoz za chwilkę gwizdnie po raz ostatni. Radomiak Radom, zły początek tego spotkania, ale potem było już tylko lepiej i udało się to spotkanie wygrać dwa do jednego. Ach, jak dobrze, jak dobrze, już się bałem, już się bałem. Patrzę sobie na taktykę, ja sobie ją oczywiście przeanalizuję później. trzy procent sytuacje dla Lewskiego to były takie sytuacje po naszych błędach. Teraz się trzeba dobrze zastanowić, czy środkowi obrońcy powinni w tych akcjach uczestniczyć, czy oni powinni mieć obaj obrońca grający piłką. Pomyślę, pomyślę, zobaczę. Teraz najważniejszą dla mnie rzeczą jest to, żeby żeby zobaczyć, jak będzie wyglądała faza grupowa, faza grupowa Ligi Mistrzów. Oczywiście dostajemy piętnaście milionów euro, to jest kwota, którą ja będę chciał przeznaczyć na transfery, na pewno kolejnych młodych zawodników, ale to na spokojnie jeszcze. piętnaście milionów euro to jest naprawdę, to jest, słuchajcie, to jest sześćdziesiąt milionów złotych. Za sześćdziesiąt milionów złotych to my możemy sobie pozyskać takiego drugiego Ariela Jagiełłę, jak tylko nasi skauci oczywiście go odnajdą. <laughs> Dobra, lecimy. Lecimy, czwartek, czwartek, ajajajajaj, już patrzymy, już patrzymy, jak to się wszystko e, tutaj dla nas poukłada. Wiadomo, będziemy losowani z ostatniego koszyka. Genk mi daje cztery miliony za Kołodziejskiego, ale Kołodziejski jest mi bardzo potrzebny teraz do tej nowej taktyki, e, którą ja będę chciał ulepszać, e, testować mm, i oczywiście e, eliminować z tego e, słabe elementy. E, patrzę sobie powołania. Cypr Mamas, Polska U dwadzieścia jeden Ariel Jagiełło, Miłosz Toruń, Bartosz Laskowski i Mateusz Broniszewski. Polska, Tomasz Marciniak i Rafał Kołodziejski i Kim Forsberg będzie miał swoją pierwszą szansę, żeby zadebiutować w dorosłej reprezentacji Szwecji, ale umówmy się, chyba mu się należy. Okej, losowanie. Zobaczmy zatem, e, jaki mamy współczynnik. No, współczynnik mamy szesnaście. A gorszy ma tylko Spartak Moskwa. Wow, jestem w szoku. No dobra, e, zatem losujemy. Zobaczmy sobie może te pierwsze trzy koszyki szybciutko sobie rozlosujmy, a potem sobie pomyślmy, gdzie byśmy chcieli trafić, a gdzie byśmy nie chcieli trafić. E, ja patrzę teraz na trzeci koszyk najbardziej. Dobra. I teraz tak, e, jeżeli jakieś, jakiekolwiek szanse mielibyśmy, to myślę, że tutaj Red Bull i Lyon jak najbardziej zespoły, gdzie możemy punktować. Tutaj to Porto, to tak bym powiedział ciężko. Sporting, no tutaj Benfica, Benfica, Inter, Borussia Dortmund. Ciężka grupa. Ajax, Manchester, Monaco. Z Ajaxem z Monaco? Może. Barcelona z Chelsea. Może z Zenitem. Z Zenitem już rywalizowaliśmy rok temu. Leverkusen, Atletico Madryt, Galatasaray. Może z tym Galatasaray? O, tutaj najgorzej. Liverpool, Real Madryt, Milan. Tu najgorzej. No dobra, patrzymy. Tu. Nie, Brugia. Tu też może być. Niestety. Juventus, Bayern, Porto. Ciężka grupa, ciężka bardzo grupa. No niestety Olympiakos tu wpadł. Benfica, Inter, Borussia. No z Benficą bardzo małe szanse. Z Interem jeszcze mniejsze, a z Borussią to już w ogóle katastrofa. No zobaczmy. Celtic, ok. Ajax, Manchester czy i Monaco. Ajax, Manchester i Monaco. Ajax, no wolę grać z Ajaxem niż z Benficą chyba. Z Monaco niż z Borussią. Nie zagramy tu. Barcelona, Chelsea, Zenit. To najgorsze, co można teraz wylosować. I to. Lille. I teraz tutaj Leverkusen, Atletico, Galatasaray. Ewentualnie tu, bo ostatnia grupa nie wyjdziemy. Mamy to, dobra. Mamy to, czyli jesteśmy w grupie z Bayerem Leverkusen, z Atletico Madryt i Galatasaray. Jak ja to oceniam? Z Bayerem może, może coś tu byśmy pograli. Z Atletico nie sądzę. Z Galatasaray trzeba szukać punktów i z nimi walczyć o to trzecie miejsce. No Liverpool, Real Madryt, Milan. Takie to grupy e, nam się polosowały. Ajajajajaj, no nie będzie łatwo, nigdy nie jest łatwo, ale mam nadzieję na, e, na walkę. Mam nadzieję na walkę właśnie z Galatasaray, chociaż zdaję sobie sprawę, że to są zawodnicy warci niejednokrotnie ponad dziesięć milionów euro i, i to są, i to są naprawdę mocne, mocne nazwiska. Jest tu chociażby były gracz A C Milan, Hakan Çalhanoğlu, w ataku Lincoln, dwudziestoczteroletni. No będzie ciężko, będzie ciężko, ale będziemy walczyć. Zobaczmy sobie, jak to wygląda w kalendarzu. Pierwszy, aha, jeszcze nam się nie wygenerował kalendarz. W trudnej grupie, no każda grupa byłaby, każda grupa byłaby dla nas grupą trudną, ale już sobie patrzę. Piast Gliwice, Arka Gdynia i tu mamy Leverkusen. Potem mamy Puchar Polski i Atletico Madryt. Jakbyśmy tu z Leverkusen zaczęli od zwycięstwa, co jest w ogóle rzeczą niesłychaną i, i, i mało prawdopodobną, to może, może, ale to, <laughs> to tu mamy takich graczy jak Gottardi. Chociaż akurat on nie jest najlepszym zawodnikiem. Amiri już lepiej, Ezekiel Barco. Jak tu wyeliminować to niebezpieczeństwo? Uwe Vollath. Jest rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Zinchenko.
No łatwo nie będzie, słuchajcie, łatwo nie będzie. Trzymajcie kciuki i życzcie mi, życzcie mi szczęścia, bo, bo to będzie ciężka, ciężka przeprawa. Oczywiście widzimy się, mm, oczywiście widzimy się przy okazji meczu już fazy grupowej Ligi Mistrzów z Bayerem Leverkusen. Gramy u siebie, więc zobaczymy, czy stać nas chociażby na remis. Jeżeli zremisujemy ten mecz, będę zadowolony. Jeśli przegramy, to prawdopodobnie znowu będziemy musieli liczyć na to, że Galatasaray będzie tracił punkty i w bezpośrednich meczach z nimi właśnie gdzieś tam ewentualnie może coś urwiemy i to trzecie miejsce zajmiemy. Dziękuję serdecznie, życzę miłego poniedziałku, pozdrawiam, trzymajcie się, cześć!